Siemaneczko, moi drodzy, jesteśmy na mojej działeczce. Już tak rzucimy szybko kątem oka na ten piękny przyrodniczy las. <laughs> A tu przede mną wygrana, wygrana, którą wygrałem na kanale Cztery Strony Złomu. Kurczę, to było tak mega zaskoczenie. Odpalam sobie filmik, zresztą zaraz wam pokażę ten filmik z tej wygranej.
Jest godzina dziewiętnasta. Wklejamy link. Oj, kurczę, już miałem wklejone. I co? Tak jak mówiłem, liczba komentarzy mogła być dowolna. Wpisujemy wynik. Losujemy zwycięzcę. Czego mi tu nie idzie? Momencik. Ok, uzyskujemy komentarzy sto trzydzieści siedem, wpisujemy wynik. Kto będzie zwycięzcą? Zwyczajny pięćdziesiąt. Gratuluję Ci. E, proszę, napisz do mnie maila.
Po prostu byłem w szoku. Odpalam wynik konkursu, a przede wszystkim w ogóle zapomniałem o tym konkursie, że ja tam pisałem kom- komentarze i, i o tym całym konkursie. I kurczę, losowanie, wielkie losowanie. Pach, zwyczajny pięćdziesiąt to jest moja druga wygrana. Pierwsza wygrana była Ładiego Wejherowo, gdzie wygrałem kubeczek. A tutaj teraz zobaczymy, co wygrane, bo to jest takie ciężkie, że tam chyba jest, kurczę, nie wiem co, ale coś ciężkiego. <laughs> Znaczy ja wiem, co jest, ale to będzie dla wszystkich niespodzianka, bo myślę, że nie wszyscy wiedzą. Także lecimy z tym tematem. I oczywiście zapraszam na kanał Cztery Strony Złomu, podlinkuję i tak dalej. Super kanał, świetne, piękne, yy, kanciaste <laughs> yy, foremki robi z różnych odlewów, tam chyba, yy, kurczę, zapomniałem, z czego on to robi. Z cyny? Ty, no dobra. <laughs> Ale przede wszystkim odzyskuje z procesorów złoto i to jest też bardzo ciekawe, jakie ma sposoby do odzyskiwania tego złota, bo tam słyszałem w pracy od jednego, że jakieś specjalne maszyny, co tam gdzieś wydmuchują to złoto, gdzieś na gorąco to się robi, gdzieś tam kupę pieniędzy kosztuje, a tutaj widzimy całkiem inne sposoby, ale to nie będę zdradzał, wejdźcie sobie na jego kanał, polecam, warto. Dobra, biorę się za, za otwieranie, nie przeciągam. No dobra, ja już mam specjalne narzędzia do otwarcia tej przesyłki, więc otwieramy. <laughs> Dobra, żartowałem, wypad.
Jest meserek piękny. Piękny meserek. O kurczę. <laughs> No tak, w prezencie dostałem spodnie. Jedna para. W prezencie dostałem, kurczę, drugie spodnie. Kurczę, trzecie spodnie. Czwarte spodnie. Piąte spodnie. Szóste. Siódme. Ja nie mogę. <laughs> Nie no. Kurczę, powiem ci, że takżeż to, kurczę, tą paczkę jest nagroda, moi kochani. Ojej, ej, ej. Piękna nagroda, zaraz otworzymy. Ale słuchajcie, no tak ją pięknie zabezpieczył, tyle par spodni. I ja teraz nie wiem, czy ja muszę je odesłać z powrotem. <laughs> Moi drodzy, otworzymy delikatnie. No pięknie zapakowane. O, ale piękna butla. Kurczę. No, moi drodzy, jeden litr, czterdzieści procent. Jak ja to łyknę, to urlop mi się spędzi na śnie, jak niedźwiedź zasnę. <laughs> Wielkie dzięki, przyjacielu, że, że jestem na twoim kanale i że jeszcze u ciebie udało mi się wygrać taką nagrodę. Dziękuję ci serdecznie. Trzymajcie się, moi drodzy, i zapraszam do cztery strony złomu. Pozdrawiam was serdecznie wszystkich.